Dzisiaj spotykamy się z menadżerem do spraw linii produktu ułożyskowania zawieszenia w firmie NTN SNR. Dzień dobry, Julien.
Dzień dobry, Nikola.
Co roku w tej fabryce produkuje się ponad 30 milionów górnych mocowań amortyzatora. Jakie są różne metody produkcji tego podzespołu od początku do końca produkowanego we Francji?
W ostatnich latach zainwestowano kilka milionów euro w tę gamę w celu zapewnienia optymalnej jakości, zwłaszcza produktom ostatniej generacji. Tłoczenie, będące pierwszym etapem procesu produkcji, odbywa się przy użyciu pras o sile nacisku wynoszącej 600 ton i charakteryzuje się wysoką precyzją oraz zwiększoną wydajnością, przede wszystkim dzięki patentom NTN SNR. Obróbka termiczna jest zawsze realizowana na miejscu, na dwóch automatycznych liniach produkcyjnych. W sumie mamy 9 takich linii wykorzystywanych w ostatnim etapie produkcji. Całość procesu wytworzenia odbywa się w naszych zakładach.
Czy możesz powiedzieć coś więcej o górnych mocowaniach amortyzatora?
Górne mocowanie to dużo bardziej zaawansowany technicznie produkt, niż mogłoby się wydawać. Składa się z metalowych wkładek wyrabianych ze stali hartowanej, plastikowego koszyka, kulek, wysokojakościowego smaru zastosowanego w łożysku oraz plastikowych komponentów stanowiących powierzchnię kontaktu między sprężyną a łożyskiem. W czasie montażu przeprowadzany jest automatyczny pomiar oraz test. Przed zapakowaniem 100% gotowych produktów poddawanych jest kontroli wzrokowej.
Dziękujemy, Julien. Już wkrótce powrócimy z nowymi informacjami.